Widać już nawet po tej ostatniej piłce, jaki tu jest zbiór emocji. Są tacy jak Wilfredo Leon, którzy są wkurzeni, którzy mówią, przyjechałem po złoto, i są tacy, dla których ten brązowy medal jest jak trochę złoto, bo grają pierwszy sezon w kadrze, bo czerpią z tego doświadczenia. Trener co czuje?
Wiesz, jesteśmy, byliśmy i jeszcze jesteśmy rozczarowani, bo, bo przegraliśmy wczoraj. Ale na, z tego miejsca teraz oczywiście, że to, to, ten brąz nie ma tej ważności jak byłoby złoto, oczywiście. Ale jeśli wrócimy się na początek, początek sezonu, gdzie mamy siedem zawodników, którzy nie są z nami od przyszłego sezonu, zeszłego sezonu, a z chłopakami, którzy dużo ich albo nie grało Mistrzostw Świata, albo pierwszy raz w reprezentacji, i myślę, że wygrać dwie medale w tym samym sezonie, jeśli kto pytał na początku, gdzie musi podpisać, od razu.
Z zeszłego sezonu, tak.
I dlatego, jeśli wrócimy się na początek, musimy być zadowoleni. Oczywiście teraz jest trudne świętować dla mnie, ale jestem oczywiście zadowolony, bo ja wiem, jak było trudne a, a, a po, a, a, po meczu skupić się, być skoncentrowany. Ja, ja wiem wszystko i powiedziałem to ty, tysiące razy, ale nie jest łatwe. Nie jest jak, a to jest, wiesz, bo mamy dużo emocji. Myślę, że nie śpi, nikt nie śpił. E, e, nie mieliśmy mniej lub dwadzieścia cztery godziny między dwa mecze, ale na końcu myślę, że musimy być zadowoleni, bo mamy jeszcze jeden medal i jeszcze kontynuujemy wrócić się do Polski e, jeszcze jeden raz e, z medalem.
Tak, bo z każdej imprezy ten medal przywozimy. Czym różni się ten rok od dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy trener przejmował kadrę i też było dużo nazwisk nowych, nazwisk, które trener budował, które nie miały tego doświadczenia?
Są dużo rzeczy, które są to same. A, oczywiście w tym momencie teraz a, mamy dużo zawodników, którzy są ze mną. To jest czwarty sezon, znaczy mają e, e, doświadczenie pracy ze mną. Wiedz, wiedzą, jak e, ja pracuję, wiedzą, jak ja gotuję, e, przygotuję zespół, jaka jest mentalność, jakie jest podejście. E, mamy system i ci nowi zawodnicy, którzy przyjechają, jest łatwiej dla nich E, zaczynać grać od razu w jednej z kadrze, która, która ma system, ma wszystko, jak, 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 wszystko jest w porządku. Pierwszy sezon był trudniejszy, bo mieliśmy dużo zawodników, to jak, jak dzisiaj. Pierwszy raz grali jak, jak szóstkę od, od, od razu. E, I, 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 i ja byłem też nowy, musieliśmy nauczyć się i, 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 i znać jeden drugiego i dlatego może być, by, było trochę trudniejszy ten pierwszy sezon. Presja była duża, jeśli pamiętasz, bo graliśmy w Polsce, oczekiwania po dwa złota było, a oczywiście teraz gramy w Polsce, musimy wygrać złoto. Ale są duże rzeczy, które są, które są to same.
Pocieszę trenera, że za dwa lata Mistrzostwa Świata w Polsce, także oczekiwania nie będą wcale mniejsze.
Da, da, oczekiwania będzie dało, nie ma problemu. Da, da.
<laughs> Trener Nikola Grbić, bardzo dziękuję. Kevin Sasak, spałeś w nocy?
E, tak, tak, tak. W miarę, w miarę spałem, więc na to nie, nie mogę, nie mogę narzekać. E, myślę, że, że takie zmęczenie po tym półfinale i te emocje zeszły, więc e, tą noc akurat przespałem.
Okej, bo wiem, że kilku z was nie spało, wiem, że kilku z was tłukło się z tym meczem, jeszcze go analizowało, jeszcze próbowało zrozumieć. Ty gdzieś szybko to poukładałeś, dlaczego przegraliśmy z Włochami?
E, ciężko mi jest się nawet teraz na to, do tego odnieść. E, na pewno bardzo przeżyliśmy ten mecz. E, wiele emocji nas, nas kosztował i też, też, też siły pozostawionych na boisku. E, zdajemy sobie sprawę, że, że, że gdzieś tam te nasze przede wszystkim oczekiwania, ale też, też tutaj kibiców były, były ogromne i, i ten finał był takim naszym marzeniem i celem. Ale ja dzisiaj jestem zadowolony z tego, że udało się zdobyć brązowy medal. Myślę, że z czasem jeszcze, jeszcze bardziej to docenię i, i cieszę się, bo dla mnie jest to też nowa, nowa przygoda z polską kadrą.
No właśnie, pierwszy sezon taki, taki sezon, pierwsze Mistrzostwa Świata i masz brązowy medal.
Dokładnie tak, więc ja, ja jestem z tego bardzo dumny i zadowolony. E, wiem, ile, ile włożyliśmy w to pracy, e, także może, może w przyszłości jeszcze się uda e, powalczyć o złoto, ale, ale dzisiaj cieszę się z tego, jak ten, jak ten turniej e, się potoczył, że, że, że mamy tą szansę i zdobyliśmy medal.
Wpychaj się, wpychaj się łokciami i mów trenerowi zawsze <laughs> jestem, nie daj sobie zatrzasnąć drzwi.
No mam nadzieję, że trener mnie zobaczy, bo, bo jestem ten wyższy, także... E, a, a co, e, druga sprawa, myślę, że dalej trzeba ciężko pracować. E, teraz przed nami sezon klubowy e, i co? Myślę, że do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia nawet szybciej na boiskach Plus Ligi. Dzięki wielkie. Jeden z tych, którzy już troszkę w życiu wygrali, ale myślę, że ten medal taki już w roli bohatera, jednego z głównych pierwszoszóstkowych, siódemkowych, smakuje.
Sporo w życiu wygrałem, ale głównie w kolorze czarnym, pomarańczowym, białym, różnie to bywało w Jastrzębiu.
E, w biało-czerwonych barwach smakuje to czy zielonych?
Czy zielonych?
<laughs> Całkowicie inaczej i, i na pewno, na pewno lepiej, wyjątkowo. Jestem niesamowicie dumny z zespołu, szczęśliwy, spełniony, bo, bo trochę inaczej wygląda, wyobrażaliśmy sobie ten weekend, ale na koniec naprawdę radość jest ogromna.
No właśnie, trochę inaczej wyobrażaliście sobie, bo gdzieś na pewno każdy z was miał ambicje, żeby tych Włochów dorwać i ograć. To był trudny dzisiaj dzień, poranek, żeby przeanalizować i postawić się jednak na Czechów, a nie na Bułgarów.
Ciężki wieczór, ciężka noc, ciężki poranek, e, natomiast no, ważne słowa trener powiedział w szatni, że e, w tym momencie może nam się wydawać, w tym momencie w sensie przed meczem, może nam się wydawać, że, a, że mieliśmy grać o złoto, że to nie będzie ważny mecz i nieważne czy trzecie, czy czwarte, bo to i tak jest przegrana. Powiedział, że nie, tak w ogóle nie jest, bo, bo jak to się wszystko skończy, to docenimy każdy medal i, i powinniśmy być dumni z każdego medalu, także e, bardzo się cieszę, że zespół wytrzymał, że mimo trudnego meczu, bo, bo, były, bo były ciężkie momenty, wytrzymaliśmy to ciśnienie, ten napór Czechów i, i na koniec to my możemy świętować, to my możemy z, z taką czystą głową, z głową e, spełnionego zadania rozjechać się do domu.
Szymon Jakubiszak czekał pewnie na taki mecz, dziewięć ataków, siedem skończonych, czekał na takie wejście, w którym byłeś potrzebny i odegrałeś swoją rolę. Czujesz tak właśnie?
Yy, nad tym się jakoś długo nie zastanawiałem. Bardziej podchodziłem w ten sposób, że jeżeli będzie sposobność w tym turnieju w jakimkolwiek meczu się pokazać, to będę chciał pomóc i dołożyć tą cegiełkę do nieważne jakiego sukcesu. Yy, ten brązowy medal to na pewno będzie fajna historia. Ja zebrałem tu bardzo fajne doświadczenie i mega się cieszę z tego powodu.
Doświadczenie z tym brązem daje ci kopa na, na, na przyszły rok, na przyszły sezon, na Plus Ligę?
Oczywiście, że tak. Plus Liga już za pasem, także to daje dużego kopa. Na pewno jeszcze jakiś mały odpoczynek, bo sporo, sporo zdrowia tutaj wszyscy zostawiliśmy, ale, ale tak, zdecydowanie tak.
Proszę, uśmiechnij się, uśmiechnij, <laughs> żebym widział, że ty się cieszysz.
Uśmiecham się.
Brązowy medalista Mistrzostw Świata. Wilfredo Leon, brązowy medalista Mistrzostw Świata, ale wiem, że ty jak zawsze mówisz, przyjeżdżam po złoto, więc jesteś zadowolony i doceniasz ten brąz? Czy jesteś zły, jak wczoraj się potoczył mecz?
E, przede wszystkim będzie podziękował Pan Bóg za to, że zrobiliśmy medal. A czy jestem zadenerwowany, czy zadowolony? No, zdecydowanie nie jestem zadowolony za to, że przygotowałem na złoto, no jednak nie jest złoto. To trochę mi uderzy, ale wiem też, że równa drużyna przyjechali też, aby zrobić złoto i czekali dużo wcześniej. A, nic, nie ma, nie ma za dużo, za dużo słowa dzisiaj. Akurat mamy brązowy medal, wychodzimy stąd z medalem i, i trzeba się cieszyć trochę.
Łatwo było dzisiaj wrócić po takiej ciężkiej nocy?
Oczywiście, że nie. Myślę, że kilka zawodników w ogóle nie spaliśmy. A kilka miało za dużo szczęścia na głowę. Jeszcze na taką godzinę. Łatwo nie było dzisiaj. Obiecuję wam, ale jednak nasze serce na biało-czerwone.
Brąz tutaj, we Włoszech z Kubą srebro, no to za dwa lata w Polsce złoto?
Jedyne, jedyne, bo myślę, że to będzie ostatnia szansa dla mnie.
<laughs> Wilfredo Leon, bardzo dziękuję.
Dziękuję wam.